No dobra, zrobiłem ten, że na TS-ie, bo ja
All frajer! Bigo, bigo!
chciałem OBS-a zminimalizować, a wyłączyłem TS-a.
No nie.
Ja jestem idiotą. Co tam się dzieje?
O kurwa, tej. Nie wiem, co tu się odpierdala.
Właśnie ja też nie. Dopiero co wlazłem do gry. O, kurde, no nie wierzę w to.
Co tu się kurwa dzieje? Co tu się dzieje? Czemu jest tylu tu ludzi?
Nie wierzę w to. Ma ktoś jakiś pomysł na tą czerwoną obramówkę w OBS-ie?
Kurde, nie wiem.
Nie wiem.
Bo chodzi o to, że ja się właśnie tym bawiłem i tam powiększyłem, ale nadal ją widzę i przez to nie mogę ruszać kamerą.
Ba.
<laughs> Więc no, jest trochę ciężko. No ale jakoś to przeżyję. Co tam się na tym idzie dzieje?
Kurwa
Kurde, mam zero.
Co? Tak po prostu zniknął bez niczego?
Nie mam nic, nie mam nic. Nie wiem, to było trochę dziwne. Myślałem, że jak on dostanie w ogóle stuna, to on...
Czekaj, lecę, lecę. Mam jeszcze tego Amumu, tylko kurde, te pieprzone czerwone linie. Będę musiał coś z tym później zrobić.
O kurwa.
Nie mogę ruszać kamerą. Dobra, dobra, skręcamy tu. Kurwa, nie wierzę w to. Ja cały czas klikałem flasha, no tak. Gdzie on stoi? Dobra. Dobra, good job.
Sorry, Damian, ale...
Nie, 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 proszę cię.
A, już, sorry.
Ale to było dziwne w ogóle, że on dostał stuna i zniknął. A inne czempiony mają tak, że jak dostaną stuna, to w ogóle jeszcze nie znikają.
No, my go biliśmy, nagle się zniknął tak z dupy.
Przynajmniej więcej to widziałem, ale akurat tego zniknięcia nie widziałem. O, mam zablokowaną kamerę.
Znaczy... Bo chodzi bardziej o to, że Damian dał mu R-kę Aski i on, znaczy nie, bo jakby on leciał na E, dostał R-kę Aski i zniknął chyba, bo to było na odwrót, że dostał R-kę i zniknął.
Ale niech mnie jeszcze, normalnie będzie zabawa.
O, lecę, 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 jestem w pobliżu. Tylko musisz tu skręcić. O nie, no to będzie bez sensu chyba. O, bo uuu. Ej, no bez asysty. Śmieciu, to po co?
Ale żem go kurwa zgwałcił.
No, dobra. A, wezmę go.
A mogłem w stronę Damiana, może... O kurwa.
Ty no, bo ja już mam 3-0. Ale fiut jeszcze to wziął.
No... Ja wiem, że Damian nie zginął, ale kurwa... Jeszcze by skonał.
Ale miałbym 3-0, easy skrzyneczka.
Co mnie twoja skrzynka obchodzi?
Chuj z tym Damianem. Co on tam robi? Ej ty, jeżeli on tam jest, no to ja robię Drake'a.
Nie pomożemy ci.
Zaraz, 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 jak już mówiłem o skrzynce, to czy wy też nie mówiliście, że robicie teraz skrzyneczkę?
No.
No.
<laughs> No właśnie.
Jakbyś nie był egoistą, to byś wiedział.
No jak egoista, jak ja właśnie ci przypomniałem, że gramy o skrzynkę, ty. A ty, to...
Bawisz mnie.
Szlaga mózgu dostałem.
Co?
Nie zabijemy go, nie zabijemy go. No i tak nieźle wyszło nawet.
Wiem. Bo jestem zajebistym pajkiem. Tak naprawdę mam 88 level.
O. Ale żeś mi. Dzięki, że przyszedłeś, mój przyjacielu.
Kurde.
O, bawcie się. No, trafisz go?
<laughs> Nice. Ja mam RK-szki.
Ech.
Podejdzie, mogę Nie, nie zabijemy.
Podjebane. <laughs>
Pieprzony super.
Jeszcze podpierdolę nam idzie.
Ty, no właśnie tam idzie.
Dawaj, dawaj, dawaj! Kurde.
Nie! Ten ADC jest chujowy.
Ajajaj.
Chwila. Amerykę.
Niesprawiedliwość.
Ale żem to zje... Ej! Co to było? To było... Zabiłeś go.
He! O kurde!
O chuj, nie uciekam, nie, nie, nie. Nie, no bo... Ja tą kamerę mam strasznie taką.
<laughs>
Zobaczycie na nagraniu. Nie.
Zajebiste, bo to, że on mnie wciągnął. I ja nie wiedziałem, gdzie on stoi i użyłem na ślepo R-kę tego. I on go zabiłem. Samej R-ki. Zawodowiec. Finałem, ale...
Przepraszam, a co ty, Damiś, dzisiaj robiłeś takiego?
Nic.
No właśnie. To jest chuj. Proponowałem mu grę nawet w Minecrafta, ten chuj powiedział nie, nie chce mi się. Nie, on to chyba, że jest zajęty na początku. Co ty tam napisałeś?
Na pewno nie, że jestem zajęty. Tylko, że mi się nie chce chyba.
No to bardzo dobrze, bym cię chyba rozpierdolił. A bo ty wziąłeś...
Coś w naszej dżungli jest.
Tu jest ktoś.
Xin?
Chyba.
Nie wiem. O kurwa. Jakby to był tylko jeden postać.
Już zmienia na junglera. Ja
Szkoda!
ty.
Kurwy jebany.
Już się bałem, że on przegrywa na tego, na tą nową postać, której nazwę nie pamiętam.
A, zabiję go? Chyba nie mam takiego damage'a.
Nie wiem, czy generalnie...
Stał.
O, chodź tu ktoś. Ale mu w ciży dałem.
I chuj, kurde, już nie miał szansy.
Idę.
Mam erkę, śmieciu. Dobra, wziąłem. Pięknie, pięknie. Teraz ja muszę go wziąć. Jest! To nic mu nie dał. Dobrze. Ja tu gram o skrzynkę, tak?
Każdy grał o skrzynkę.
No ale my gramy w trójkę, to jeżeli ja ten, no to będziecie mieli. <clears throat>
Darius powinien być naszym kompanem.
To tak nie działa.
Jak nie działa? Jak nie działa, jak działa. O! Zrobił sobie pięknie, zrobił sobie killa. Ja mu nic nie muszę dawać. Jestem z niego dumny.
Pięknie.
Poza tym wyzywał mnie na czacie, poczułem się urażony. Mam alibi.
Jak tam wam na bocie idzie? No i świetnie.
Zajebiście.
Ty, czy on nie poszedł na mida? Kurde.
Mam razie.
Damian idą do nas w trójkę.
To uciekamy.
No, chyba ten midlane będzie.
To nie wiem, czy to jest...
Nie, dawajcie, uciekajcie na luzie.
Fajnie było, jakbym dostał szósty level, ale no...
Coś nie dostać?
Ja mam dwa stuny, także chill.
Hehe, nawet dżungler ją dostał.
O, o.
Mm?
No, no, no. Idą, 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 idą.
Te, bo opierdalam tego. O kurwa.
Dawaj go.
Oha! O kurwa!
Widziałem tą erkę dam ich. No niestety. Idę.
Kurwa jebana. Akurat musiał się cofnąć.
Jezu, ale tam darmowe fragi, tylko jakbym jeszcze mógł ruszać kamerą. <clears throat> No to by było fajnie.
Nie zabijesz mnie, nie zabijesz mnie.
Idę, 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 idę.
Co za frajer!
Nic nie widzę, ale chuj. Pierdolony OBS się zbagował.
Kurwa! Czemu jestem tu sam?
No bo ja nie mogę podejść nawet.
Dobra, mi tyle.
Zabiłem!
Co? Czy... <laughs>
Tu jest Ziggs. Poszedł.
Tak, widziałem go mniej więcej. Ale jestem chujem. <laughs> Dobra.
Zabiłem tego, kurwa. Jak on ma?
Ale nie zrobił nas. To jest.
Aszkana.
Ty właśnie, bo jest Drakeson. Oj chuj, ginę, prawda? No i chuj mi w dupę.
Ja mam najgorsze.
Nie mam W. Jest, jest, szybko, szybko, szybko.
Kurwa, wczoraj był odcinek
Jaki chuj.
Street Fightów od...
Pa, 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 pa.
Nie powiem jakiego kanału, bo...
Malika?
Nie!
A, już myślałem.
Te tam, co, kurwa, Wolka się biją pod domem.
A, <laughs> lepiej nie promować.
Nie ma reklamy.
Będzie rzucał we mnie, prawda? Fiut. Ale może się da zbejtować. O, widzisz?
Kurwa.
O, dobra, dobra.
RK leci, RK leci. Nie wiem, czy trafi. Nie, dobra, nie myślałem, że na tą stronę pójdą.
Wiesz co, Adasiu, może nie będę kozaczył z takimi statystykami.
Dobra, kurwa.
Chociaż zaraz mam...
Ja tu już jestem.
O, chuj z tobą.
Nie mam erki.
<laughs> Chcę zaraz mam erkę, chuj z tobą. Kurwa, no! Wiedziałem, że tak będzie. <clears throat> No dobra. Nieważne.
Nie.
Co nie taki damage duży ma?
Ty, ale ile mam golda?
Kurwa! Nie.
Nie, nie, nie.
O, czym ty miniony? No. O. A Draksona nie zrobiłem, no dobra.
Czy mi z tej erki zadał chyba z 500 HP, kurde, trudno damage'a.
Kto?
Pike.
O.
Aha, bo ty zginąłeś. A nie.
Nie, ja.
No nie.
Niestety. Ja nie zdążyłem R.
Ja nie zginąłem, ale co ciekawe, on mi tyle zadał z erki, nawet mnie nie dobijając.
A co ma za item? O.
Fantastyczne. Nie interesuj się.
Co?
Aha, on już tu jest.
Ale...
Dobra, bet, nie spodziewałem się tego, że on tak szybko przybędzie tutaj.
Ej, to jest dosyć śmieszne, że zabiłem go w jego RC. Znaczy, że w sensie wziął Yasuo w ulti Mordekaisera, a ja go zabiłem. No, bo wiecie, bo go zultowałem wcześniej. Nawet mnie to rozśmieszyło.
Ha!
No.
Co? No.
Ale śmieszny jest.
No po prostu nie spodziewałem się.
Spierdalaj stamtąd, Pike. Ale nie w tą stronę.
Dawaj, dawaj, zatańcz, zatańcz, tak, tak.
Co? No dobra. Czekaj, które to było?
No to zatańcz, zatańcz tak on.
Trójka. To była trójka, czy... Nieważne.
Dobra, nie umiesz.
No ja nie umiem, ja już zapomniałem te przyciski, już zapomniałem.
To stary już jest.
O, tu idzie Xin. No <laughs> ja już jestem za stary na tą grę. Ja nawet kamery nie mogę ruszać w tej grze.
O kurwa.
Ja już jestem za stary.
Kaszkan. Łeee.
Wiedziałem, że tu stoi Xin, dlatego się wycofałem. To gówno widziałem na mapie. <clears throat> No dobra, to robię Drake'a.
O kurwa, to nie tak.
Pomylił kombosy.
No, pojebały mi się przyciski w ogóle.
Tak. Ha! Ja zrobiłem wypierdalać. <clears throat> Bez asyst. Dobrze. Jest tu przeciwnik?
Co mnie tak napierdala?
No, <laughs> dlaczego?
No wiem właśnie.
A, bo ja nie kupiłem jeszcze, dobra.
Nieważne.
Jestem aniołem.
Nie. Nie wierzę w to.
No!
O! Co? Coś tu się... Ej, co? Coś tu się...
Ale wkurzający ten Pike, naprawdę.
Coś tu się odjebało ewidentnie. <clears throat>
He, frajer.
Kurwa, challenge'a zrobiłem do tej gry. Gra nie zablokowana.
Kurwa! Pedały jebane, gdzie jest wasza pomoc?
<laughs> Ja nic nie widzę. <laughs> Dalej. Ja pierdolę.
Kretyni!
Se challenge'a, no kretynie, ja mam zablokowany ekran, jego nawet nie widziałem w tej grze. No widzisz to, kretynie. No, ten Pike jest naprawdę... Jak to jest możliwe? Bo ja nie mam tego itemu jeszcze kupionego, tak to by już nie żył. Mam tego, co tam dobija, jak ma chyba 5%.
No!
No, widzisz? Ten człowiek to jest naprawdę już. No i co? No i co? No i co? Dobra, cofam. Kupię sobie wreszcie ten item. Już nie będę płakał.
A ile, Adrian, ile masz kanałów na YouTubie, tak z ciekawości?
To znaczy, jeżeli chodzi o kanały na YouTubie, to mam 2, ale jeżeli chodzi o konta, to mam 3.
Dobra. To na pewno, to już wiem skąd też ten, 5 wyświetleń. <laughs>
<laughs> Ale nabijam sobie. A ty wiesz co, na jednym kanale się zasubskrybowałem, ale od momentu, kiedy film się nie pojawił na YouTubie. I dlatego zasubskrybowałem się, żeby sprawdzać, czy on wleciał.
No wal go kurwa, downie.
Bo tam dzwoneczka ma zaznaczonego. Bo na tym YouTubie jest coś takiego, że jak wrzucasz film, Jak wrzucasz film, to niby jest tam fajnie, chodzi mi o ustawienie czasu.
To jest.
Jak ustawię tam czasówkę, no to niby jest fajnie, bo jest niby ten zaznaczony, że itp., ale nie dostaję powiadomienia od YouTube'a, że to nie wejdzie jednak, że coś się popsuło z plikiem. To nie, sam muszę do tego dojść. No to jest dość śmieszne.
O.
Dlatego od tamtej pory, kiedy się o tym dowiedziałem, mam zasubskrybowanego sam siebie. Żeby wiedzieć, czy ten film wszedł na YouTube, czy nie. No pamiętasz, jak ci ostatnio mówiłem, że okazało się, że jest następnego dnia zaznaczony jakimś cudem.
No.
Pamiętam.
Bum. <laughs> Haha, frajerze. Dobra. Ja się świetnie bawię. Mini challenge też jest robiony z kamerką, no i widzicie. No. Ale kiedyś tak sobie myślałem, że chciałbym zrobić taki challenge jak Zakroble, zagrać Lee Sinem na ślepo, że w sensie zakryć sobie oczy i ktoś mi mówi, gdzie stoję. O, zajebista gry. Ej, co się ze mną stało? A ja mam ulti Amumu, jak? No, a, kurde. Papa. A, dobra, to.
Ktoś musiał zagrać chyba na koncie Olka.
Jeszcze ode mnie, Aśka. O kurde.
Co jeszcze Olka?
Na koncie Olka byś musiał tak to zagrać.
A, no.
Na Irony. Tak to byłoby chyba łatwiej.
No, w sumie. On już się podda, prawda? No, kurde, ukradł. No, a, nie mógł zdechnąć już. Złodziej. Papa.
Pomocy, proszę.
No idę, idę. O kurde, zapomniałem, że ty masz loa, co nie? O, on też ma mumu, ale frajer. A. No dobra, GG.
Jest! Skrzynka!
<laughs> Easy.
Kurwy.